Konferencja po konferencji, nie? Nie wiem od kuchni, co się wydarzyło, że tutaj chłopakom się, chłopakom się przypaliło, ale jeżeli miałbym zgadywać, to zgaduję, że Natan Marcoń mógł tutaj wykazać się brakiem posłuszeństwa i brakiem chęci siedzenia na jednej konferencji z Labrygą, nie? Ale nie wiem, nie wiem, to są tylko moje domysły. No właśnie, Natan wrzucił film, więc go zrobili. O, to zaraz zobaczymy ten film, czyli wychodzi na to, że gdzieś tam w odpowiednim kierunku moje myśli powędrowały w odniesieniu do tej całej sytuacji, która dzisiaj wyniknęła. Ja, ja jestem ciekaw tylko, jak się tam wszystko nam wypłaszczy, nie? Bardzo ciekawe jest generalnie to, co tam się dzieje na zapleczu. Tak jak wam powiedziałem ostatnio, ja naprawdę wiem, że już dużo, dużo mówię, ale ja słów na wiatr nie rzucam i jak wam powiedziałem, że mnie też ciekawe informacje yy, się złapały dwa dni temu, to znaczy, że ciekawe informacje się złapały właśnie w odniesieniu do fejmu, jakby spra- że sprawa była jasna, nie? Ja nie jestem w służbach specjalnych. Znaczy ja jestem specjalny, <laughs> bo jestem czasami taki, ale no, no, no nie należę do służb specjalnych, co najwyżej gram w zespole. Natomiast no ja gdzieś tam, tak jak wam mówię widzowie, ja wiedziałem, że szczecińska prokuratura bada temat loterii. Wiedziałem, że Fame M M A jest badane pod kątem legalności loterii, dlatego ja wam wtedy zakomunikowałem, że o, problemy się pojawią. Nie wiedziałem jeszcze, jakiej dokładnie natury będą to problemy, to znaczy ja nie wiedziałem, że jakieś C B się będą wjeżdżały, bardziej w mojej głowie to się gotowało w ten sposób, że chłopaki zostaną wezwani po prostu na, na spowiedź, jak do księdza na zakrystii. Okazało się, że trochę inaczej to rozegrali i zrobili sobie, no, swego rodzaju, myślę, pokazówkę. No ale generalnie ja wam mówiłem, że problemy są większe niż sprzedaż i coś się gotuje. No i znowu, znowu dostałem informację, że jeszcze jedna rzecz się gotuje. Też nie wiem, kiedy ona będzie gotowa, bo to wiecie, jak to jest z gotowaniem. No czasami, czasami niektóre potrawy muszą dłużej dojrzewać. Na przykład jak robisz dobrego steka, to fajnie byłoby go posezonować z dwa miesiące, żeby, żeby był smaczniutki. No i myślę, że trochę podobnie i analogicznie może wyglądać sytuacja właśnie związana z tym, o czym wam mówię, bo ten przedsmak dostałem, nie? No ale zobaczymy, zobaczymy. Nitro sam powiedział, że nikt nie miał prawa wiedzieć, a ty jak zwykle mówiłeś. Ja nie wiedziałem, że taka akcja zostanie zorganizowana, bo nikt o tym nie miał prawa wiedzieć. Natomiast, natomiast ja też czytałem część tych wiadomości, resztę przeczytam na kolejnych biegunach. Ja wysłałem zapytanie do prokuratury i w momencie, w którym do prokuratury leci zapytanie dziennikarskie, to prokuratura na niektóre rzeczy odpowiada. I z tego tytułu można posiadać jakieś informacje, że coś się gotuje. Poza tym, jakbyś potrafił czytać ze zrozumieniem, to zobaczyłbyś, że w momencie, w którym zostały postawione zarzuty Buddzie, czy tam Budda został doprowadzony i siedział w areszcie zwał jak zwał, to wtedy już prokuratura rzucała takie statementy, że innym loteriom też będzie się przyglądała. I nie trzeba wcale być zajebistym łączy kropkiem, żeby zrozumieć, że coś będzie niedługo się, się, się działo, tak? Wystarczy tylko zasięgnąć języka i się doinformować, co jest na rzeczy.
Więc oczywiście ja nie wiedziałem, że C B S-ie wjadą im na chatę, ja byłem mocno tym faktem zaskoczony. Ja bardziej w mojej głowie wymalowałem sobie to w ten sposób, że chłopaki po prostu dostaną wezwania do prokuratury, żeby się grzecznie wyspowiadać. Ogólnie mi się wydaje, że jak ich doprowadzili wtedy, doprowadzili wtedy na zeznania i jak prokurator zadał pytanie Boxdelowi, czy wie coś o loteriach, to Boxdel pewnie powiedział: stary, nie chce mi się mielić tego tematu, dlatego go wypuścili. Zapytali też pewnie Wojtka Gole, co wie o loteriach. No Wojtek Gola niestety nie wiedział nic. No ale żeby znowu w internecie go nie wyzywali, to próbował prokuratora przekonać, że on wszystko wie i on generalnie jest wtajemniczony, no ale nie mógł siebie nic wydukać. <laughs> Więc też go puścili. No, no i tyle, no. Tak, tak mi się, tak mi się, tak mi się wydaje. Oto ja wam, ja wam może jeden artykuł pokażę, on też, on też może rzuci jakieś światło na zaistniałe sytuacje. No ale to tak słowem wstępu, widzicie, że taki artykuł został na W P napisany, gdzieś tam są znowu rozmowy w strukturach państwa odnośnie tego, żeby tymi freak fightami się zająć. Sam wstęp tego artykułu. Podczas niedzielnej konferencji emitowanej w sieci, mającej promować galę Fame M M A, jeden z, ucze- z uczestników pokazał zdjęcie nagiej kobiety w poniżającej sytuacji. <laughs> To nie wiem, czy w poniżającej, ona sobie sama ten ogórek włożyła. Natomiast, no wiecie, no jest to absurdem, nie? Bo ja, ktoś myśli, że to jest hiperbola, ale wcale tak nie jest, stary. Masz galę freak fightową, która jest w teorii od szesnastego roku życia. Jaka jest praktyka, to kur-, wszyscy wiemy. I oni na wizji robią kur-, zbliżenie na por... Są, wiesz stary, jakie, jakie są artykuły na to, że wysyłasz pornografię nieletnim, oni pokazali, zrobili zbliżenie na telefon, wiedzieli, co tam się znajduje. Więc są to absurdalne sytuacje, dlatego ja tym bardziej nie jestem w stanie tego zrozumieć, dlaczego oni są tak bardzo nieostrożni w swoich ruchach. YouTube też najprawdopodobniej z tego konsekwencje jakieś poniesie. Ja na przykład bym tego nie zgłosił nigdzie, bo ja taki k***a nie jestem. Natomiast widziałem wypowiedź Wardęgi, gdzie Wardęga tam siedział, wiecie, zaniepokojony i, i mówił, że mm, nie no, to trzeba przecież do YouTube'a zgłosić, po wśród nieletnich pokazywana na transmisji ogólnodostępnej. Mm. No YouTube też powinien coś z tym zrobić. No i podejrzewam, że jeżeli zostaną maile wysłane przez jakiegoś Wardęgę i przez inne osoby, które mają jakiś wpływ na, na, na rzeczywistość, to nie zdziwiłbym się, gdyby kanał Fejmu został tymczasowo zablokowany na przykład, nie? Co też, co też jest nie lada problemem. Także ciekawe rzeczy się dzieją. Widzicie, chwilę potem nagle mamy odwołanie, odwołanie konferencji. Idę zgłosić Z W. Ale nie, ja nie zachęcam do zgłaszania, mówię to zupełnie szczerze, nie mówię tego na zasadzie takiego, wiecie, o, nie zgłaszajcie, żebyście zgłaszali, tylko serio, jakby nie musimy być, nie musimy być takimi, y, takimi parówkami, żeby chodzić i ten, jakby, wiecie, nie, nie my jesteśmy od tego, żeby, my możemy coś skomentować, możemy się z tegoś pośmiać, ale my nie jesteśmy w drużynie konfidentów, tak? My jesteśmy normalne chłopaki.
Rząd dostał materiał od Załęckiego na dowalenie freakom. Beka z nich, bo pokazuje to, że na konfę można wnieść wszystko teraz.
Gasa jutro nóż. Ochrona tragedia.
No, ty, a to też jest, to też jest bardzo słuszna uwaga, bo wydaje mi się, że może to zostać właśnie w taki sposób ograne medialnie, bo pod koniec dnia często nie ma znaczenia to, co jest stanem faktycznym, ważne jest to, w jaki sposób możesz coś przedstawić. Teraz sobie wyobraź taką sytuację, gdzie media głównego nurtu, jakieś T V P, Polsaty i inne tego typu kanały wrzucają jakiś film, w którym mówią, na galach freak fightowych można wnosić przedmioty, którymi można zrobić krzywdę. Ktoś miał przy sobie gaz łzawiący, prawie doszło do tragedii, ktoś mógł stracić wzrok, przerwano przez to transmisję, nie? I ludzie siedzą, tak, którzy mają po czterdzieści lat, mówią, o Jezu, o matko, ojojoj, ale tu jest niebezpiecznie. Na dodatek pójdzie narracja, wasze dzieci mogą zobaczyć pornografię na tych kanałach. No to, to jest bardzo problematyczne. To tak się wydaje, ale naprawdę z tego, z tego ktoś, gdyby chciał, mógłby zrobić naprawdę dużą aferę.
I chcieliśmy wam przekazać, myślę, że smutną wiadomość dla widzów. Nie zawalczymy na gali Fame, nawet w sumie nie wiem jakiej. Po prostu na tej, która miała być z Mariuszem Pudzianowskim.
Dla... A finalnie okazało się, że na miejscu czekał Denis Labrygaz.
Labryga. Labrygaz. No. Dlaczego nie zawalczymy?
Ale to też tylko potwierdza to, że to, co wam mówiłem, jest prawdą. Faktycznie Pudzianowski miał się bić i na ostatniej prostej ktoś nogę podstawił. Znam kulisy sprawy, jest śmiesznie generalnie.
Ponieważ jak wam mówiłem, mieliśmy kontrakt na Mariusza Pudzianowskiego i teraz macie na ekranie screena właśnie z kontraktu.
Walkę Pudzianowskiego.
O, <laughs> no i bardzo fajnie, że mamy potwierdzenie, ale Natan chyba kolejny pozew dostanie za to, że umowę pokazuje. <laughs>